Według zebranego przez nas wywiadu sytuacja zdawała się beznadziejna, a do tego loty uziemiła pogoda. Po tym, czego uświadczyliśmy podczas ostatniej misji na ziemi, trwały ciągłe, zaciekłe walki, my zaś nie mogliśmy w żaden sposób pomóc naszym wojskom, co tylko bardziej przybijało. W południe front pogodowy przeszedł dalej na wschód, rozchmurzając niebo i dając nam jakąkolwiek widoczność. Dowództwo bazy lotniczej jakby ożyło. Oficerowie drugiej floty powietrznej próbowali wykorzystać powstałą okazję. W stronę Moskwy leciała duża grupa bombowców i potrzebowała solidnej osłony. Zebrano wszystkie zdatne myśliwce z 52. eskadry. Wiadomym było, że Rosjanie też nie będą siedzieć bezczynnie. Na pewno poderwą wszystkie samoloty, by odeprzeć atak. Po południu lataliśmy na granicy możliwości naszych meserów, oczyszczając niebo z bolszewików, których ataki nie były na szczęście dość natarczywe. Rozsądnie próbowali nie przeciągać starć z nami, jeśli to było możliwe. W tak długiej bitwie nasze siły i tak odniosły straty. Załogi uszkodzonych bombowców nie ryzykowały powrotów do dalekich baz w Briańsku i Smoleńsku, więc próbowały lądować na najbliższych lotniskach. Radio huczało od wezwań o pomoc i eskortę. Na południowy wschód znajdowało się z kolei rosyjskie lotnisko w pobliżu Klina i ciągle nam wadziło. Myśliwce z niego operujące przeszkadzały w lotach bombowców, więc nasz kolejny lot miał na celu wywarcie na nich presji. Startujemy, moi mili. W kolejnej misji Was witam. Razem będziemy zabezpieczać niebo przed bolszewickimi myśliwcami, które blokują drogę naszym bombowcom. Przed nami rusza jeden oddział. Ładny. Ładna formacyjka. A my lecimy zaraz za nimi. Polecimy sobie na południowy wschód. A jak dolecimy nad wielki zbiornik wołżański, nadwołżański w zasadzie, będziemy sobie jego wzdłuż patrolować, aż coś się nam nie rzuci na oko.
Zróbmy sobie nawrót, zrównajmy się z tymi panami przed nami. No właśnie. I przyspieszymy do 450 km. Z taką prędkością będziemy lecieć aż do tego wielkiego jeziora. Zbliżamy się powoli. Tam gdzieś za nami powinien być skrzydłowy, ale mniejsza o to. Widzicie, mamy ten wielki zbiornik wodny. Jest po części połączony z Wołgą. Tak, z tego co słyszymy, to hen hen przed nami trwa jakaś grubsza akcja. Jak słyszeliśmy z odprawy. Ponieważ się rozpogodziło, a w zasadzie niepogoda przyszła dalej na stronę rosyjską, będziemy mieli sposobność polatania sobie w miarę pod czystym niebem, ergo dzięki temu będziemy mieli o wiele lepszą widoczność i sposobność w ogóle na namierzenie czegokolwiek. A to jest ważne, jeżeli jesteśmy bombowcami. Bombowce z grubą pokrywą chmur to gówno mogą zrobić, szczególnie, no chyba że będą lecieć bardzo nisko, ale to jest suboptymalne. No właśnie. Srogie tam rzeczy odchodzą. My zaś zbliżamy się coraz bardziej do tego zbiornika. Mamy mniej więcej 420 na liczniku. Gdzie jest mój skrzydłowy w ogóle, ja się tak zastanawiam. Widziałem go, jak tutaj leciałem, ale możemy zrobili za bardzo do przodu, to troszkę zwolnimy. Po naszej lewej widzimy tą pierwszą formację Messerów. A my niestety nadal latamy w dwójkę. Mam nadzieję, że to się wkrótce zmieni. Że dadzą nam wreszcie dodatkowych skrzydłowych.
Żebyśmy się też mogli nieźle pobawić. Dobra, my generalnie jak przelecimy ten zbiornik, będziemy po drugiej stronie, ustawimy się wzdłuż jego brzegu, będziemy lecieć na południowy zachód. Myśmy ostatniej sobie misji robili tutaj zwiad. To był oczywiście taki pobieżny i poświęciliśmy sobie ten czas głównie na przedstawienie takiego rysu historycznego, jak się zaczęła historia w ogóle BF-109 i dlaczego wyszedł takim dobrym samolotem, jak wyszedł. Oraz generalnie, że nie miał, przynajmniej w tym etapie wojny, przeciwko sobie nic, co by mogło się z nim równać. I proszę, nasz Nicpoń dołączył. Chłopaki tam daleko. Co to było? A. Dobra. Nieważne, my powinniśmy się tutaj odbić. Ja zastanawiam się, co tamci goście robią, bo chyba też powinni z nami lecieć. O. Panowie. Okej. Dobra, cokolwiek oni robią, może eskortować będą kogoś innego, albo coś przyuważyli. No my w każdym razie powinniśmy nie zrobić tego błędu, tak jak w pierwszej, a w zasadzie drugiej misji, a pierwszej bojowej, gdzie chcieliśmy przechwycić Junkersa naszego i z nim polecieć do bazy. A ja się dałem troszeczkę odciągnąć, prawda, w taki wild goose chase. Pościg za zrywną gąską. <laughs> Poleciałem za Peszką. Ja mam jakieś kontakty, nie wiem, czy to nie są nasi panowie. No i teraz cóż, będziemy wyglądać po prostu kontaktów rosyjskich. To są nasze bechy, czyli oni polecieli w tamtą stronę, tak mi się wydaje. Skręcili. To jest jakaś czarna plamka na tle. Na tle właśnie chmur. Jestem ciekaw, co to. Okej. Aż nic się tutaj nie napatoczy na razie. Spróbujmy się temu przyjrzeć lepiej. Chociaż oczywiście Wątpię, żeby to byli Ruscy. Możemy to potwierdzić. Dobrze, może być jakiś nasz zwiadowca, bo widzę, że leci na naszą stronę i jest tylko sam. Ale równie dobrze to może być rosyjski zwiadowca. Balta licha może... Nie, to jest chyba nasz Messer, bo chociaż ja jestem prawie na maksymalnych obrotach, to bardzo trudno go złapać. Więc musi mieć bardzo dobry silnik i bardzo szybko lecieć. To może być nasz zwiadowczy Messer, który robi jakieś rozpoznanie hen daleko i wraca do bazy, więc zróbmy sobie nawrót. Zobaczmy, co jeszcze tutaj może się kręcić. No, tam jest pusto. A tu mamy jakieś kontakty. O, tam mamy kontakty. Teraz co jest co? To są chyba te nasze mesery, z którymi się rozdzieliliśmy. Gdzie one są tam? Całkiem możliwe. No. No i jest ich czwórka. Więc to by nawet pasowało. Więc tak jakby oni wracali z naszego patrolu. No dobrze, no to się do nich dołączymy wreszcie. Co mnie niepokoi, to tamta większa grupa hen na zachodzie. Zaraz, to nie są mesery, to są Heinkle. O kurwa, dobra, to znaczy, że to mogą być ruskie. Fuck. Dobra. Musimy ich przechwycić w takim razie. Siadamy na ogon. Aha, to są migi. Można poznać po takiej bryle silnika, która jest trochę grubsza. Chodź tutaj. Dobranoc. A teraz tego. Okej, poczuł, że ma mesera na plecach, to zaczął uciekać. Słusznie. Fuck. A to cholernik. Przedobrzyłem trochę. Wait, co?
No nie wierzę. Ten podpalony mig strącił jednego z naszych. Kur! Ale zdeterminowany skurczybyk. On powinien wyskakiwać, jak się pali. Ha! No kto by pomyślał. Dobra, gdzie jest nasz skrzydłowy do ciężkiej cholery? Dlaczego nic nie robi? No bo widzę, że on już spada. Niestety nasz Heinkel też spada. A to skubaniec. Gdzie mamy jakiś bliższy cel? Są nasze Heinkle. Widzę, że one są też postrzępione. Oni wracają, no tak, jak słyszeliśmy w odprawie, uszkodzone. Nie, dobra. Rzućmy się za tym. Jest bliżej. Widzicie, nawet nie musimy per se ich zestrzelić, ale wywrzeć presję tak, żeby odpuściły pościg. O, chociażby tak jak ten. Zwietrzył Messera na plecach, to zaczął uciekać i bardzo dobrze. Ale no jestem pełen podziwu dla tego zdeterminowanego bolszewika, który mimo tego, że mu samolot płonął, to postanowił się rzucić samobójczo. Cholera. Nie spodziewałem się takiego obrotu, serio. Kto by pomyślał. No ale dobra. Zestrzeliliście nam jeden samolot, to ja na pewno zestrzelę wam dwa. Żeby była dobra rachuba. Dobranoc. Kolejny płonie. Ech. To było nieoczekiwane, wam powiem. Zaciekły zawodnik. Generalnie, kiedy zaczynałem płonąć, to powinni piloci przynajmniej otwierać owiewkę i wyskakiwać. Taka przynajmniej jest zasada. Ale ten był zdeterminowany jeszcze kontynuować swój lot i zestrzelić naszego Heinkla. Zadanie łatwe, ponieważ jak widzieliśmy, wiele z nich było postrzępionych. Coś ciekło, tak? To pokrywa się z tym, co żeśmy słyszeli na odprawie. Cholera. Chłopaki wracali po prostu z bombardowań, no i ponieważ otrzymali uszkodzenia, dobra, i takich już nie dogonię, to możemy wracać, ale ponieważ dostali uszkodzenia, to Wracają na najbliższe lotniska, czyli na przykład do naszego Kalinina. Ale mnie skubaniec podszedł. Nie spodziewałem się, więc następnym razem, bo ja tak sobie ambitnie podszedłem, a strzelę jednego, polecę dalej, trachnę drugiego, tak? Drugiego się udało odpędzić. Ha. Trzeba było siedzieć temu typowi na ogonie i upewnić się, że się rozpadnie, tak? W pył, zanim go porzucę, szczególnie jak siedzi na dupie naszym bombowcom. Mógłbym powtórzyć tą misję, ale nie, nie. To by nie było fair. A my cóż, w takim razie kontynuujemy marsz w stronę Kalinina. To by było już na tyle, jeżeli chodzi o nasz engagement. Zrobiliśmy swoje, odgoniliśmy komitet powitalny. Szkoda, że tamta formacja meserów gdzieś poleciała, bo gdybyśmy ich trachnęli w 6 osób, o panie, o panie. <clears throat> No nie jest tak, że w dwójkę byśmy tego nie zrobili, wręcz odwrotnie. Otóż nasze dwa mesery są świetnie przygotowane, żeby ukrócić bolszewikom dzień, go zdecydowanie popsuć. Aczkolwiek, no cóż, gdybyśmy mieli przewagę, no to by poszło na pewno szybciej. Ja jestem zawiedziony postępowaniem mojego skrzydłowego, bo go nie widziałem w tej walce. Być może rzucił się w pościg za jakimś z celów. Całkiem prawdopodobne. Dobra, gdzie tu jest? Tu jest miasto, więc tu powinno być lotnisko, jest. No i bardzo ładnie. Według mapki punkt nawigacyjny powinniśmy mieć tam niemal przy załomie rzeki, tak się tam rzeczka przed nami łączy z brzegiem lasu.
Potem sobie odbijemy, tak żeby podejść bardzo ładnie. A poza tym kolejna misja naszym Messerem zrobiona, no powiedzmy dobrze. Jak na rachubę historyczną to misje, w których pilot startuje i praktycznie co misję ma, no praktycznie, no bo w takich przelotowych czy zwiadowczych to różnie bywa, ale w takich, gdzie są przeciwnicy, to mamy przynajmniej dwa zestrzelenia, to jest nieźle. Naprawdę nieźle. Dobra, chłopaki lądują, my sobie zwolnimy trochę, bo lecimy powyżej 400. My chcemy być podczas podchodzenia do lądowania. O, tam są nasze Heinkle. Widzicie? My podczas podchodzenia do lądowania chcemy być około 350 km na godzinę, żeby zacząć wypuszczać klapy. Klapy na 40%, przepustnica na około 25% i wtedy jesteśmy bezpieczni. Wtedy możemy sobie ładnie dryfować w kierunku lotniska. Wydaje mi się, że coś tam podchodziło według naszego czatera radiowego. Dajmy znać, że w ogóle, że podchodzimy naszymi światełkami. Możemy sobie je aktywować na skrzydełkach i to powinno być tak proceduralnie zrobione. Oczywiście to nie ma żadnego znaczenia, ale to jest w zasadzie dla roleplayu i dla picu. Natomiast to jest fajne na multiku, bo tam możemy sobie aktywować, prawda, przy podejściu lampki. No i chociaż jesteśmy tak samo widoczni dla wrogów, to przede wszystkim ułatwia to na przykład komunikację jako taki ogar dla ruchu przy lotnisku. A ruch przy lotnisku potrafi być gęsty. No i te serwery IŁA też są bardzo przyjemne. Szczególnie to, co teraz zrobili, bo oni cały czas oczywiście tą grę rozwijają, co należy się wielka pochwała i gratulacje. IŁ-2 jest pysznie rozwijany, wyobraźcie sobie. Ciągłe upgrade'y do silnika. Więc jeżeli porównacie sobie wersję tej bitwy o Stalingrad Ok, będziemy poniżej 250, wypuszczamy sobie podwozie. Anyway, jeżeli porównacie sobie wersję IŁ-2 Bitwy o Stalingrad sprzed 5-6 lat, a to co jest teraz, no to efekty pogodowe doszły, dodatkowe na przykład, no modele to wiadomo, to wszystko jest usprawniane. Modele lotu oczywiście, jeżeli chodzi o silnik graficzny, no to oświetlenie i podobne. Ale na przykład dodałem takie fajne rzeczy jak domyślnie w ile model uszkodzeń, to znaczy prezencji uszkodzeń, to jest tak, że jak na przykład dostaniemy w skrzydło, no to się pojawiają takie gradualne stopnie grafiki zniszczenia skrzydła, tak? Ale nie odwzorowują tego, gdzie faktycznie zostaliśmy trafieni. Więc my możemy dostać tam dwie kulki, a grafika będzie taka. Ok, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Pięknie. Masełko. Ale w każdym razie grafika będzie wtedy taka, że mamy po prostu skrzydło na przykład podziurawione 15 kulami, co nie znaczy, że dostaliśmy 15 kul. Więc teraz chłopaki postanowili zrobić w taki sposób w tym ostatnim update'cie, żeby grafiki odwzorowywały to, iloma kulami dostaliśmy, gdzie, jak i w ogóle wszystkie te bajery. No dobra, możemy sobie wyłączyć lampeczki i skołować na bok. A bardzo ładnie, moi kochani. Jest kolejna przyjemnie wykonana misyjka. Bardzo, bardzo mi się podoba i bardzo sobie chwalę tą produkcję. Oczywiście potrzeba do tego joysticka i head trackera, moim zdaniem obowiązkowo. Ale jeżeli jesteście w stanie wyłożyć taką inwestycję, to polecam bardzo, bardzo gorąco. Nie ma nic tak imersyjnego jak symulatory lotów, przynajmniej dla mnie. Historyczne szczególnie, chociaż współczesne też oczywiście. I to jest moja ulubiona maszynka BF-109, chociaż nie, LA5. To jest moja ulubiona maszyna. Ale trochę jeszcze minie czasu, zanim sobie nim polatamy. No i tak jak myślałem, dwa zestrzelenia. Ale z kolei bardzo mnie martwi Że to są tylko nasze zestrzelenia. No jeden Heinkel zniszczony. A gdzie jest nasz skrzydłowy? A gdzie są pozostali koledzy? Nie mam pojęcia. No trudno się mówi. Ale przynajmniej ktoś coś zrobił i to jesteśmy my. Bardzo przyjemnie. <laughs> A ja dziękuję wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku na kolejnym patrolu, miejmy nadzieję.